I would be up waiting for you if you had to leave. I would wait a lifetime if you were at sea. I just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal.
Jagodzianki się robią, a my tutaj mamy live'a z kościoła. Okcia postanowiła sobie puścić.
Nie, scrollowałam i znalazłam. W ogóle tak wiem, mój podkład jest totalnie biały, jest lato, nieważne.
Czasem padało, mało wina się piło.
Scrollowałam sobie i wyskoczył mi live pani, która gra na, jak to się nazywa?
Na organach.
Organach, no. Tutaj wewnętrznych, co nie?
Tak, i dlatego postanowiła Okcia sobie to zostawić.
No znam te piosenki, to postanowiłam.
U ciebie co tam? Co tam, gościu? Co to za nerwy? Co? Czekasz na jagodzianki razem ze mną, co? <laughs> Zjadłoby się, nie? Ale on nie dostanie, nie? Okcia, jeszcze nie czas. Jeszcze nie czas dla ciebie, wiesz? No. <laughs> No. <laughs> Przepraszam, no ale tak to jest.
Powiem wam, że pięknie wyszły te jagodzianki. Pytanie tylko, jak smakują. Robiłam je z przepisu, który znajdziecie na Instagramie Jedz Pysznie. Więc jeszcze czekamy, aż ostygną i zbieramy się do wyjścia. Mam nadzieję, że uda nam się zjeść je w pięknym miejscu.
Doszły mnie słuchy, że nie jemy tego tutaj.
<laughs> Nie?
Dlaczego?
No bo...
Już byłem przekonany, że zaraz zasiądziemy i będziemy jeść. Podpalimy se Odyna i będziemy jeść.
Nie! Ruszymy w drogę <laughs> i zjemy na miejscu.
No nie, przecież to daleko.
O.
My dojechaliśmy na miejsce i Okcia kazała dla Bimboszka odpalić piosenki Disneya z tych różnych bajeczek. Ja wiem, że to może poniekąd jest, żeby już zaczął zapoznawać się z taką muzyką, żeby ona mu się może dobrze kojarzyła w przyszłości.
To dla niego.
Ale jest jedna osoba, której ona się dobrze kojarzy i ta osoba stoi tu tak obok mnie. I to na pewno dla niej było odpalone. I poniekąd dla małego.
Przyjechaliśmy sobie dzisiaj do Grodziska w Lubinie. Tutaj jest taki piękny widok na 44 wyspy. Postanowiliśmy, że zrobimy sobie tutaj piknik, bo jest ładna pogoda. W końcu nam się udało, bo to jest właśnie to miejsce, do którego mieliśmy jechać jakiś czas temu.
A był wtedy vlog, co się nie dojechaliśmy?
Tak był, tylko nie wiem, co robiliśmy, ale na pewno nie przyjechaliśmy tutaj.
Co wiecie?
Jakoś tak za nami chodziło to miejsce.
Znaczy przyjechaliśmy tutaj, ale odbiliśmy, pocałowaliśmy się klamki.
Nie, to było kiedyś, ale ostatnio. Ostatnio chcieliśmy tu przyjechać i okazało się, że nie ma pogody.
Aha. Aha. A, że to ostatnio.
Klasycznie.
Łe, dobra, to mówimy o innych rzeczach już.
No Jezu.
Dobrze, No, zobaczcie, jaka to fajna miejscówka jest. Są leżaczki, jest jakieś żarcie, chyba jakiegoś hot doga bym sobie dziabnął tutaj. Takie wrażenie, albo jakąś kiełbankę. Patrzcie na ten widok. Całkiem, całkiem, prawda? Ogólnie, no trzeba uważać, no.
Uważać.
Ogólnie miejscowa bardzo spoko. Całe 6 zł wejściówka za głowę, warto. I tam jest taras widokowy jakiś.
Trafiliśmy na dużo ludzi.
Teraz tak.
Akurat.
Jakiś czas temu, kiedyś tutaj byliśmy i było z 10 osób, może maksymalnie. Teraz <laughs> była akurat kolonia, obóz młodzieżowy dla osób starszych. Sanatorium miłości jakieś przyjechało, więc jest tutaj troszkę więcej ludzi. Gościu, jak ci się podoba?
Podoba się! <laughs>
Całkiem spoko, nie?
Tylko komarzyska atakują, nawet w pełnym słońcu.
No.
Dobra, jemy moje jego jagodzianki.
No, co prawda takie jakieś małe. O właśnie, dawaj jagody. Stupcia.
So you thought you got it made for easy living, slipping out the back door. But it's not what you're made for, and there's nothing that is too late.
Dobra, chwila prawdy, też sobie wezmę.
Już czuję w ręce, że są jakieś takie twardawe, nie?
Nie, nie są złe. Patrz, baj duży.
Tutaj duże?
Baj duży, dawaj.
Dobra. Trochę się rozwaliły.
Ty, a ty arbuza jadłeś, gdzie masz tego arbuza? A tutaj masz, dawaj go. <laughs> Ta potem zostawię, proszę. Ale trzymaj, trzymaj. Trzymaj, gościu.
Tata trzyma. <laughs> Powiem tak.
<laughs> Trzymaj.
Nie są złe. Nie są też wybitne.
No bo nie dodałaś żadnego glutaminianu sodu i ten, i masz coś w plecy.
Dałabym więcej cukru.
No,
Ale nie dlatego, że są mało słodkie, tylko właśnie dlatego, że mają mało smaku w sobie trochę według mnie.
tak? No to ja już patrzę, a zjem twój.
No dawaj. Nie marnuj.
Żeby nie było, no. Żeby nie było, że jemy różno, to jest dobry pomysł.
Uważaj na spodnie.
No.
Nie? Takie dziwne, takie jak nijakie trochę.
Mhm. Znaczy dobre.
Dobre, ale jadłam lepsze. Ale przynajmniej fajne jest to, że jest mnóstwo tutaj w środku, a nie jak sklepowe.
No. Ale, no bo właśnie, no smakują inaczej. <laughs> Kawka.
You are my one. We just dance, find romance, second chance. We don't need to worry at all.
In the sun, it's already begun. You are my one. With a simple mind, we should find some more time. We don't need to worry at all. It's already begun.
W sumie mieliśmy nie nagrywać na razie, bo przyjechaliśmy sobie na mały spacerek na dziką plażę. Wracamy już do domu, <laughs> ale Kapi wziął Liamka i zobaczcie, on tak uwielbia wodę. <laughs> O mamo. <laughs> Ale fajnie. <laughs> Nawet nie pamiętam, jaki był ostatni klip, chyba z plaży, <laughs> chociaż nie jestem pewna. Tamtego dnia przestaliśmy nagrywać, bo jakoś tak przygrzało nas wtedy słońce, że oboje byliśmy padnięci, a mnie dodatkowo rozbolała głowa, więc stwierdziliśmy, że nie nagrywamy dalej, nie robimy sobie tego, więc praktycznie cały dzień po prostu przesiedzieliśmy na kanapie i dosyć szybko poszliśmy spać, więc odzywamy się innego dnia, a właściwie ja. Liamek właśnie wrócił ze spaceru z pradziadkami, więc jestem pełna energii, bo w końcu chwilę miałam dla siebie, <laughs> także dziękuję bardzo za taką możliwość, a za chwilę wyruszamy na działkę mojego taty, idziemy na grilla. Pogoda się co prawda trochę popsuła, na szczęście nie pada, więc o tyle dobrze, ale w końcu zjemy grilla. Na to też mieliśmy ochotę. <laughs> Jezus Maria! Co ty z tym zrobiłeś? Tu mieszka dziecko czy pies? <laughs> Śmieszne? No gostek! Jeju! Masakra! A ja przymierzam się do zmiany gondoli na spacerówkę. <laughs> Wszyscy tak straszyli, że gondolą to się jeździ 4 miesiące, ale w naszym przypadku nie, bo za chwilę będzie 8 miesięcy. Ale już widzę, że za chwilę nadejdzie ten dzień, więc jest tu już wszystko przygotowane. Ostatnio Kapi przyniósł z piwnicy i zamówiłam taką wkładkę właśnie do spacerówki. Pytałam się Was na Instagramie, czy używacie jej przez cały rok, czy tylko latem, bo no wiem, że na lato to jest fajna opcja, bo dziecko się tak nie poci, ten materiał jest lepszy zwykle niż na samym wózku. No ale wiem też, że dzieci jedzą w spacerówce i nie chciałam, żeby wózek był wiecznie uwalony, a spacerówkę łatwiej wyjąć, znaczy spacerówkę, wkładkę łatwiej wyjąć i wyprać. No i większość osób w sumie powiedziała, że używa przez cały rok. Nie wiem, jak to będzie zimą, zobaczymy. Jeżeli kojarzycie, to właśnie mam dla niego taki śpiworek w tym samym wzorze, więc mega mi się to podoba, fajnie. Chociaż, tak jak mówiłam, nie wiem, czy jestem gotowa <laughs> na przejście na wózek dla dużego dziecka.
<laughs> Chciałam to odkleić i nie mogę. Jezu, Kapi. Utknęliśmy z tym na ścianie.
A czemu chcesz to odkleić?
No nie mogę patrzeć już na to. O, patrz, idzie.
No, czym ty masz problem? Patrz.
Nie wiem, nie mogłam trafić.
Jezusie, przerosło cię to?
Tak, przerosło mnie. <laughs> Cicho, bo Bimbosz śpi.
Ale nie ty, dobra, nie.
Co?
Cicho. Cicho, przecież on tutaj śpi. Tak się to. No powiedz, czemu chcesz to usunąć?
No bo jest szkaradny. <laughs> Nie mogę patrzeć na to i ciągle po prostu...
Ale to zostawimy Monstera Deliciosa.
Już nie. I po prostu już dawno chciałam to zdjąć, ale ciągle zapominam po prostu, bo już tak wiesz, przechodzę obok tego, nie zwracam nawet uwagi, nie? Ale nie mogę.
No ja też.
Nie, a już...
No mi to nie przeszkadzało.
Ale wiesz dlaczego? Bo jak ściągnę to, to będę mieć motywację, żeby znaleźć inne. <laughs>
Tak, miałeś... Ile lat motywację miałaś?
A co?
2?
A że co, jak tu mieszkamy?
Tak.
Nie, bo wtedy musiałam inne rzeczy robić.
Ale to...
Tą półkę na przykład.
A tą półkę to zrobiliśmy jak nic. Zrobiliśmy w 5 sekund. 5 sekund zajęło nam wpadnięcie na pomysł i zrobienie tego.
Makramę.
Makrama tak samo.
Makramę.
Wiedzieliśmy, co będzie. Natomiast tutaj mieliśmy biały placek przez 2 lata.
Dobra, przez, no właśnie. Biały placek najciężej zaaranżować.
Ale okcia, to cała chata to jest biały placek.
Co?
To cała chata to biały placek.
Nie. Z plusów. Ściana jest nienaruszona.
W sumie jestem zaskoczony, że farba nie odeszła razem z tym.
Ja też.
To raz, a dwa, że jakiś czas temu szedłem z czymś i uwaliłem sosem, to że uwaliłem tylko to, a nie ścianę.
A nie ściana. Widzisz, to był znak. Dobrze, że to wzięliśmy.
Ale, dajcie znać, co byście tutaj zrobili.
No. Nie. Nie dawajcie znać. Ja i tak nie będę tego chciała.
Ale właśnie najlepszy Dobra, ale może ktoś ma fajny pomysł i
Ja nie jestem jak inne dziewczyny. I'm not like the other girl.
najlepszy pomysł nagrodzimy tym, że wybierzemy to.
Wow. Chodź tutaj. <laughs> Co tam u ciebie, malutki?
Ty,
Nie pokazujesz się ostatnio. My cię nie...
a ja mam pomysł, wiesz?
Jaki?
To są drzwi do sypialni. Pójdźmy bardziej w tamtą stronę, bo on się obudzi.
Nie. Tu jest fajnie.
Nie.
Patrzcie, dostaliśmy z działki ogródkową, niepryskaną, wspaniałą botwinkę z koniczyną.
I będę robić zupkę. No nie dzisiaj oczywiście, ale już się nie mogę doczekać. A ja dalej gadam przy tej sypialni. <laughs> Bo po pierwsze, dawno nie robiłam zupek. W ogóle my uwielbiamy te takie...
Fucking get the fuck out of here.
Po pierwsze, my uwielbiamy zupki z tych letnich warzyw, wiecie, wszystkie szczawiowe, botwinki, kalafiorowe i tak dalej, i tak dalej. A w tym roku nie zrobiłam... Co? Rosół, no. W tym roku nie zrobiłam ani razu. Zrobiłam jedną chyba w czerwcu, kalafiorową i sobie tak wmawiałam, że o, to może być ostatnia zupa pełna soli, którą zrobię tylko dla nas. Następna może być już dla Liamka. I wiecie co? Tak jest, <laughs> bo nie zrobiłam żadnej innej zupy przez cały ten czas, więc jak zrobię botwinkę, to odleję Liamkowi bez soli i zobaczymy, czy będzie mu smakować. A na ten moment dziękujemy Wam za oglądanie tego vloga. Mamy nadzieję, że Wam się podobał.
Boże, zarosłem. Ale za 10 dni dopiero idę do Berbecia.
Tak, bo idziemy na wesele, więc <laughs> zaraz przed.
Hoduję.
<laughs> Tak.
Hoduję teraz.
Dziękujemy. A ja idę 3 sierpnia do fryzjera. No i jestem taka, wiecie, nie wiadomo jak to się skończy, więc...
Followujcie na Instagramie, to będzie update pewnie.
Dobrze, do widzenia. Pa!
So you're in a hurry? Well, you better calm down. We're all friends around you, just join the fun. 'Cause if you're in a hurry, you're missing the point.